Dobra, przejdźmy do następnego tematu, czyli kosztów zatrudnienia. Ile ten pracownik nas kosztuje? Od przyszłego roku wynagrodzenie brutto najniższe to jest 3010 zł. I tak naprawdę to jest wynagrodzenie brutto, czyli to pracownik tyle na rękę nie dostaje. Pracownik dostanie na rękę około 2363 zł, a reszta to będzie ZUS, który ten pracownik zapłaci. On go fizycznie nie zapłaci, bo go fizycznie płaci za niego pracodawca, bo tak to jest pomyślane. Dodatkowo pracodawca to jest ZUS pracownika, ten jasno-żółty, ten tutaj taki pomarańczowy to jest ZUS, który płaci się od tego pracownika, ale który pokrywa pracodawca. Czyli to jest 616 zł. I łącznie ZUS od jednego pracownika za jeden miesiąc to jest 1263 zł od jednego etatu. Tak to wygląda. No i też od tego chciałem zacząć, bo w ogóle zacząć trzeba od tego, że bardzo dużo osób nie kuma w ogóle sytuacji brutto, netto, jeżeli chodzi o umowy o pracę. Czyli bardzo często jest tak, że to, co mamy na umowie o pracę, a to, co dostajemy na rękę, to są dwie różne rzeczy. A jeszcze trzecia rzecz to jest w ogóle koszty pracownika w firmie. Więc pokazuję to, żeby Wam unaocznić, jak się sprawy mają.